Fundacja na Szczycie od wielu lat swoje działania kieruje dla dzieci i młodzieży z terenu Żywiecczyzny. W tym momencie zakończyliśmy projekt, w którym kolejny raz wzmacnialiśmy kompetencje młodych liderów. Myślę, że projekt, który właśnie kończyliśmy, dał młodzieży duże możliwości, e, dał im wiatru w żaglach do tego, aby działali na rzecz swojej społeczności lokalnej, tworzyli małe projekty.
W projekcie brała udział młodzież, która uczy się na terenie Żywiecczyzny, więc było ich całkiem sporo. Młodzież wzięła sprawy w swoje ręce i stworzyła inicjatywy młodzieżowe, co oznacza, że mieli pomysł i wdrożyli go w życie. Młodzież zaangażowała swoją społeczność lokalną, swoje szkoły, otoczenie w to, żeby stworzyć coś wspólnego i coś naprawdę pięknego. Wpłynęło do nas bardzo dużo projektów, pomysłów było naprawdę dużo, bo od hobby horses przez potańcówkę dla osób z niepełnosprawnościami, były warsztaty, były pogadanki, były spotkania z psychologiem, także naprawdę było różnorodnie i wszystkie pomysły były tak naprawdę bardzo wartościowe.
W trakcie udziału w projekcie obserwowaliśmy, jak młodzi rozwijają się, e, jak zaczyna im tak naprawdę tworzenie własnych inicjatyw sprawiać fan, e, dobrą zabawę, a przy tym jak bardzo zaczynają wierzyć w swoje możliwości e, i jak bardzo ich to rozwija.
Młodzież na początku jest całkiem nieśmiała, dopiero z czasem się rozkręcają. Każda grupa ma swojego mentora, który pomaga im trochę wyjść ze skorupki i wtedy zaczynają rozwijać swoje skrzydła i, i biorą się, biorą się do działania. Dobrze się obserwuje młodzież, która działa, bo widać, że dla nich jest ważne to, co jest wokół nich. Czyli chcą działać w stronę ekologii, chcą działać w stronę prawa tak naprawdę, chcą działać w stronę rozwoju osobistego, psychologii i tego, co jest dla nich ważne. Więc oni lubią brać rzeczy w swoje ręce. Dajmy im działać po prostu.
Myślę, że Fundacja na Szczycie daje możliwość młodym, e, szczególnie z tych mniejszych miejscowości e, powiatu żywieckiego, gdzie często jest wykluczenie komunikacyjne, e, daje możliwość na to, aby się rozwijać, daje możliwość, żeby uwierzyć w siebie i zobaczyć, e, że tak naprawdę nawet jak jesteśmy z mniejszego terenu, e, z mniejszej społeczności, to możemy działać na e, rzecz społeczności lokalnej, ale też siebie samych. Zakończenie tego projektu daje nam dużo energii do dalszych działań, więc na pewno to nie koniec. Obserwujcie nas, będziemy działać dalej razem z młodzieżą.